Bla, bla, bla. Możemy poczytać oczywiście o jednostkach, trochę się tutaj wycofamy, bo tak trochę za blisko byli. W tym lesie mam nadzieję, że się ich zetkniemy z nimi. Inicjatywę pewnie mają większą, w związku z tym ruszają się pierwsi. Na samej górze jest ten pasek aktywnych jednostek, co nie wiem, pierwszy raz chyba widziałem Final Fantasy osiem zastosowany, że była ściągawka z tego, która jednostka rusza się pierwsza. Albo Final Fantasy dziesięć to wpletli pierwszy raz? Nie pamiętam. No kiedyś tego w każdym razie nie pokazywali nigdy. Albo ja nie pamiętam, bo ja przecież dużo gier pecetowych ominąłem. Ale, ale zawsze mi się kojarzy, że to było gdzieś w Final Fantasy, bo pamiętam, że czytałem jakąś zapowiedź i to było tak wytłuszczone, że jest taki feature, że pokazują kolejkę, kto się rusza następny. Ale tak pomyśląc, pewnie w Heroesach to było wcześniej. A wy pewnie mnie teraz naprawicie, znaczy w sensie poprawicie, więc, więc się nie martwię. <laughs> No nie ma za co N T X. A bo ja, bo ja dzisiaj, dzisiaj chyba nie pogram. Dzisiaj nie, nie mieliśmy zaplanowanego grania razem. Okej. Beata powiedziała, że może pograć, ale nie ma piżamy odpowiedniej, żeby siedzieć tutaj. <laughs> Sorry, ale nie, nie dzisiaj, bo nie planowaliśmy dzisiaj grania wspólnego, więc odpada. A to zawsze jest potem taki problem, jak to wiecie, jak, jak sobie nie wybierzesz czegoś na starcie, to jest potem tak, co tu zagrać? I tak patrzysz, tak, nic nie mam, to nie gramy. I to zawsze się tak kończy. Więc skoro jest nieplanowana taka akcja, to nie wypali. To nie jest to samo co spontan, no. Konie poległy. Fajny jest motyw, że jak sobie oddalisz, w sensie tak nawet wyżej dasz, to to nie słychać tych jednostek, ale to zwróciłem uwagę już w kilku innych grach, że też tak jest, więc już mnie tak to nie dziwi, ale faktycznie się tak pojawiają, taka ewentualność. Tak jak mówiłem wcześniej, jak widzicie te jednostki, to A I dość, dość gibko sobie radzi z, z tym kolejkowaniem kolejnych ruchów, więc no nie jest to jakieś tam specjalnie mm, obciążające tak naprawdę, jeżeli ktoś się nie czuje na siłach w walkach turowych zwłaszcza. Może na jakimś wyższym poziomie trudności tego nie ma, nie wiem, ja gram na tym normalu. Tak wszystkie się kończą dla mnie tak samo, więc tak naprawdę mogę włączyć harda. Ale, yy, ale, ale no, sprawuje się to. To, to też tylko oznacza, że tam dobrze to ogarnęli. Dobra, tu nic ciekawego mi nie napisali. Idziemy dalej. Muszę zerknąć, co tam w miastach, jak tam moje budyneczki, jak tam moje kolejeczki. O, znowu centaury mnie tu podjechały. A nie, to już inne są. Boss. Bossy to centaury, <laughs> które żyją gdzieś tam. Problemem jest tylko to, że ja mam ukruszone zdrowie troszkę, więc jest tak troszkę niefortunnie. No ale dobra, zobaczmy, co tam też wykminimy. Poczekamy na was w takim razie, schowajcie się tylko po lasach. Okej, chodźcie, tutaj są nowe bicze.
No i tak mi to widzę, że dużo dało, skoro oni się ruszają pierwsi. Brakuje mi jakiejś jednostki dystansowej, ale no te pierwsze jednostki to są jakieś tam zwiadowcze. Jak widzicie, tam raczej idę w ekspansję tych miast na samym początku. Miała być gra bez magii. Patrzcie, są slowmanami teraz. E, miała być gra bez magii, a fireballami skoksiłem. Dziwna sprawa. Wydawało mi się, że nie ma tutaj takiego, że w sumie samo leczenie jest magiczne. <laughs> Ci Broken Lordzi na przykład, o których mówiłem na samym początku, nie potrzebują w ogóle jedzenia. To są jakieś tam dusze czy coś tam zakute w zbroję. I Broken Lordzi to jest frakcja, gdzie właśnie się zorientowałem pierwszy raz, jak przyrost wygląda w ogóle populacji w miastach. A tam akurat oni bazują wszyscy na tym pyle, na tym daście. I energia ich to pył, więc oni się leczą pyłem, oni kupują sobie ludzi nowych pyłem i wszystko jest tam za pył, więc no tak naprawdę jest zupełnie inna rozgrywka, nie? No bo wiadomo, że potrzeba, potrzeba pyłu, żeby to jakoś utrzymać w ryzach. A tutaj akurat tego nie ma, tu walczymy o żarcie oczywiście. Cześć Bart. No właśnie o tym mówiłem. <laughs> Zdrowie wojaków odnawia się co turę, jakiś tam fragment, a, a Broken Lordzi e, żrą pył i stają się po prostu zdrowsi wtedy, nie? <laughs> Coś jak my i marchewki. W sensie konie i marchewki. Okej. Dobra, trochę... Aha, no i tutaj akurat Drakengardzi, Drakeni, w sensie smoki, mają tego pierwszego bohatera, który jest wyposażony w leczenie, więc on też im to zdrowie odnawia, jeżeli tylko może, bo tu go akurat zahaczyli. Mm, więc to zależy tak naprawdę od frakcji jednostek, które sobie weźmiecie na klatę, nie? To, to uzdrowienie. No z bazy nie trzeba uderzać, trzeba postać na jakiejś tam półce. Właściwie co turę trochę tam to zdrowie leci. Ja generalnie z przyzwyczajenia jak w cywilizacji gdzieś się bunkrowałem i czekałem. Dostałem questa, oh shit. Muszę znaleźć jakąś armię, która ma skarby, które były w tym miejscu. <laughs> Okej. Chyba oni. Są jakieś centaury. Kurczaki, dobra, pójdziemy naokoło. Myślę, że tutaj wykupimy sobie to rozwinięcie miasta i jakieś jednostki sobie wrzucimy. Helenki. Helenki dwa? Ja je tak nazwałem? Aha, bo ja edytowałem je, ale bez sensu. To Helenki też kupimy, żeby już były te jednostki, czekałem gotowe. A dustu mam nawet trochę. Alanak, czy tutaj jakąś mniejszą frakcję ściąłem? Chyba nie. Ikonka, która tutaj była przez moment i teraz zniknęła, to ikonka umożliwiająca właśnie zbudowanie jakichś ekstraktorów na tych heksach specjalnych. Widzę, że do mnie cisną już pająki, więc dridery. Kurde, już się robi coraz bardziej nieciekawie. Mm, tak, to są, tak jak mówiłem wcześniej, budując jakiś ekstrakt, będziemy ekstraktować jakiś glass steel, glass steel, czyli pewnie jakąś stalowe szkło. Będziemy wydobywać, co daje tam jakieś um, Unikalne, elitarne, można by rzec, e, surowce. Surowce, które potem schodzą na handlu albo dajemy na questy są potrzebne. I to na questy są randomowo potrzebne, więc zawsze mieć tego najlepiej jak najwięcej. Tutaj widzę, że ci z Harry'ego Pottera też idą. Więc jest coraz mniej ciekawie. Bo generalnie frakcji głównych jest dziewięć, a frakcji tych mniejszych jest trzydzieści dziewięć, zdaje się. Jakoś tak dużo ich jest strasznie. dwadzieścia, trzydzieści? Chyba trzydzieści jakoś tak około. Co nam daje? Tak, frakcje mają po trzy jednostki, no to wypada wtedy teoretycznie w rozgrywce granie trzydziestoma jednostkami. Nieźle. No chociaż tam slotów jest ograniczona ilość, więc to też nie jest powiedziane, że możecie wziąć wszystko, co tam chcecie, tylko też to trzeba sobie podobierać. Okej, tutaj się Helenki zbudują, więc moje miasto jest w miarę bezpiecznie. Wykupiłem też tą dzielnicę, więc rozbudowałem się o kolejnego heksa. No i moje miasto już jest odpowiednio też większe. Tu mniejsza frakcja jest u drzwi, więc ciśniemy tam. Dementorzy, właśnie. <laughs> Haha, mamy cię. Przyznaję się, że lubisz Pottera. <laughs> Ło, podpłynęli do mnie statkiem. Albo oni odpłynęli. Majteczki w kropeczki. Łoho, ho, ho. Okej, dobra. Ciśniemy tutaj e, zrobić troszkę większą armię sobie. E, tak, garnizony w miastach mogą trzymać tylko cztery jednostki, które idą z tych, które wybudowaliśmy. A potem niestety trzeba ten garnizon zresearchować i wybudować sobie większy troszkę. E, wtedy to e, mamy możliwość dobudowania tych jednostek trochę więcej. No i jak na razie chyba miałem, przepraszam, standardowe cztery jednostki na bohaterze. To też widać e, tutaj. A akurat mam dwie cały czas. E, więc e, nie wiem, jak to wygląda dalej. Być może jeszcze po prostu tego researchu nie ogarnąłem, żeby mieć tych jednostek odpowiednio więcej. Ciężko mi powiedzieć. Ok, weźmiemy Helenki i weźmiemy wywerny. Helenki, a wszystko kurde na, z bliska. E, oczywiście wrzucamy to do naszej jednostki. E, Dridery, hmm, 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 hot stuff, e, plus pięć defensu, więc tak jak mówię, na każdej jednostki przy mniejszej frakcji mają swoje własne charakterystyki. Warto w takim razie nie powalczyć. To żółte okazuje się, że to nie są te questowe potwory, to są tak naprawdę osobna frakcja. E, troszkę więcej szczęścia do miasta wprowadzimy, na po, troszkę industrialu więcej, żeby szybko się budowało. No i dustu sobie naprodukujemy. Zobaczmy też, co w mieście ościennym. Okej. Tutaj ekstraktor jakiś pykniemy. Tytana. No i pykniemy też ścieki, żeby byli bardziej zadowoleni, chociaż mają pięćdziesiąt procent zadowolenia, więc nie jest źle. I odbudujemy im wioskę siostrzyczką miłosierdzia, uzyskując ich wieczną sympatię w naszą stronę, która oczywiście do niczego się nie przyda, bo prędzej polegnę niż to wykorzystam.
Skolejkuję sobie też jakieś jednostki na wypadek jakiejkolwiek inwazji i potem myślę, że możemy pójść w Settlersa. A właściwie Settlersa to mógłbym sobie wykupić, gdyby było mnie na niego stać, ale nie stać mnie. E, pojawiły się też, widzę, że tutaj e, menedżerując miasta, jak widzicie, są też trzy, e, trzy wioski do dwie wioski do odbudowania, plus jeszcze też właśnie ekstraktor tego mm, unikalnego surowca, coś jak to tytanium. Okej, biją dzwony, więc zapraszam was wszystkich do kościoła. <laughs> Widzimy się po przerwie. Okej, era druga researchu. A to dlatego, ponieważ ogarnąłem na tyle, na tyle badań w tierze pierwszym, że już mogę robić te z drugiego. Obviously. <laughs> Co wygląda, już wam pokażę jak teraz. Oczywiście tam nowe, ciekawsze technologie, ale my jeszcze tutaj chcę zrobić sobie te rzeczy do ekwipunku. No nie jest tego mało. Oczywiście, żeby odblokować erę trzecią, trzeba zresearchować moc rzeczy z tego kółeczka drugiego. No więc no jest tego trochę, tak jak mówiłem wcześniej. Ale tam miałem coś skolejkowane, więc niech się budują. <laughs> Dzięki, owca. Owca banuj. Dzisiaj widziałem jakiś <laughs> backstage Twitcha i taki first hardcore ban list. <laughs> Śmiesznie. Okej. Groźne snake'i tutaj się pląsają. Spróbujemy zagadać, zobaczymy, czy ma jakiegoś questa, którego jestem w stanie wykonać. Mam dopilnować, żeby w rejonie nazwanym Aranak na pięć przez pięć kolejek nie było żadnego przeciwnika. Okej, czyli tutaj musimy się poruchawe dać do tyłu troszkę. Okej, tu watchtowery można było zbudować? No ale to nie budujemy. Pięć kolejek, no mam nadzieję, że... A, weź, no, tylko że to jest kurde wroga frakcja. Płonące drzewo. Fajnie to wygląda, nie? Bo ktoś siedział i rę rączkami własnoręcznie malował. <laughs> Rączkami własnoręcznie malował. <laughs> Okej. Ekstraktory, ekstraktory. Tu, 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 settlersy i helenki i wywerny. Tu, tu. Ło. Patrzcie, ale ma nogi. Jedziemy nią. Yeah. O, jak widzicie, siły łączone z danego regionu są, więc no moje szanse na zwycięstwo są znaczne.